Wymiana systemu ogrzewania z grzejników na system ogrzewania podłogowego. Jest to mieszkanie o powierzchni około sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Jako źródło ogrzewania piecyk gazowy. Położyliśmy tutaj dwa piony, zasilanie i powrót, doprowadzone do szafy z kolektorami. Jest tutaj od razu grupa pompowa. Na mieszkaniu mamy osiem pętli. Na początku wyfrezowaliśmy tutaj wszystko ładnie, równiutko, tak żeby nam się rurki te pochowały. Tutaj widzicie, żadna rurka nie przestaje. Pierwsza pętla łazienka. Za ścianą łazienki mamy salon i tam są ułożone trzy pętle. Problem mieliśmy, żeby dostać się do dwóch pokoi, które zaraz Wam pokażę, dlatego że na korytarzu wcześniej było już położone ogrzewanie podłogowe, są położone kafelki, to dlatego nie mogliśmy wyjechać tutaj z łazienki i musieliśmy przejść przez piwnicę, która jest pod spodem. Tutaj widzicie, pętle wychodzą od piwnicy i jest to wszystko ładnie tutaj rozłożone. Tu mamy wspomniany drugi pokój. Chłopaki akurat układają warstwę wierzchnią, zalewają te rurki specjalną taką masą. I tutaj podobny temat. Od piwnicy musieliśmy tutaj wyciągnąć nasze pętle, żeby dojść do tego pokoju. Tutaj salon. W salonie trzy pętle. Jak wspomniałem wcześniej, z tymi pętlami wyszliśmy tutaj przez ścianę z łazienki. No i resztę pokażę Wam w piwnicy. Od rozdzielacza zlokalizowanego w łazience, który jest nade mną, zostały poprowadzone pętle do pokoi, w których pokazywałem Wam na górze.